Mam wrażenie, że ostatnio wielu z nas nadużywa stwierdzenia kryzys w związku albo nie do końca rozumiemy, czym on jest. Więc wyjaśnijmy to sobie. Kryzys jest wtedy, kiedy coś, co do tej pory funkcjonowało, nagle przestaje. To też jest swego rodzaju informacja dla nas, dla naszego związku, że powinniśmy się trochę mu przyjrzeć i zwrócić na to uwagę. Nie oznacza zaś jednoznacznie, że to jest koniec naszej relacji. Nie. Kryzys pojawia się najczęściej wtedy, kiedy jako para, jako związek przechodzimy duże zmiany. Wtedy, gdy nasze potrzeby zaczynają się rozjeżdżać, gdy każdy z partnerów zaczyna oczekiwać czegoś innego i nie znajdują tego wspólnego środka. Ale też kryzys może pojawić się wtedy, kiedy zmienia się postawa dwóch osób, czyli jedna osoba dąży do tego, żeby rozmawiać o emocjach, żeby mówić o tych potrzebach, a druga z tego się wycofuje, nie chce o tym rozmawiać. To nie jest koniec świata. To jest moment, kiedy po prostu powinniśmy przyjrzeć się naszemu związkowi, naszej relacji i spróbować coś podziałać w tym temacie. Nauczyć się komunikacji, a przynajmniej spróbować trochę o tej komunikacji podyskutować i poćwiczyć. Ale przede wszystkim podstawą do tego, żeby zażegnać ten kryzys, jest uznanie tego, że coś nie działa, coś nie gra. I kiedy obie strony zauważą to i podejmą wysiłek, żeby coś z tym zrobić, wtedy jest szansa, żeby ten kryzys zażegnać i sprawić, żeby ten związek był jeszcze bardziej głęboki, jeszcze bardziej intymny niż był do tej pory.